Motyw sacrum. Czym w ogóle jest sacrum? To jest sfera świętości, pewnej tajemnicy, sfera kontaktu z jakimś bytem najwyższym. I ten motyw sacrum występuje w polskiej literaturze, zwłaszcza tej romantycznej. Weźcie pod uwagę sposób mówienia o świętości w Panu Tadeuszu. Świętością jest ojczyzna, która jest piękna i czysta. Mamy również mowę o tej świętości, jaką jest Matka Boska i o tym jest mowa chociażby w inwokacji. Ale też odwoływanie do świętości, do sfery sacrum mamy w trzeciej części Dziadów. To właśnie z Bogiem próbuje Konrad rywalizować o rząd dusz. No i oczywiście motyw sacrum, a więc takiej sfery tajemnicy, świętości, która ma być strażnikiem ładu i harmonii na świecie oraz zapewniać ludziom ochronę, możemy znaleźć w powieści Olgi Tokarczuk zatytułowanej Prawiek. Tytułowa wieś to miejsce, w którym ludzie nie tylko modlą się o ochronę przed obrazem, wizerunkiem Najświętszej Maryi Panny, ale też wyznają, że należy czasami w zasadzie udać się po pomoc i zanosić różnego rodzaju wota różnym takim, powiedziałabym, bardziej pogańskim bóstwom.